Stało się, napisałam pierwszego w swoim życiu e-booka. Historia powstania tego e-booka jest dosyć nietypowa. Moim marzeniem było, a w sumie nadal jest, żeby wystąpić na TEDxie. I gdy okazało się, że będzie kolejna edycja właśnie TEDxa, ja już zaczęłam zastanawiać się, co ja na tym TEDxie powiem. I któregoś dnia, idąc spać, wypowiedziałam nawet na głos takie zdanie. Co ja powiem na tym TEDxie? No i wiecie, dziś pytanie, dziś odpowiedź. Obudziłam się o 4 nad ranem i zaczęły płynąć słowa, zdania. Wiedziałam, że muszę wstać i to zapisać, bo inaczej po prostu zapomnę. I spisałam tejże pamiętnej nocy o 4 nad ranem tytuł Żyj z radością, czyli sztuka tworzenia dobrego życia i 10 punktów, które na to życie z radością się składają. Potem się okazało, że na tym TEDxie mnie nie chcieli. <laughs> Wysłałam zgłoszenie, ale nie zostało przyjęte, w związku z tym ta moja karteczka z tymi 10 punktami gdzieś tam wylądowała na dnie szuflady. Ale przyszedł taki czas, że efektem ubocznym, słuchajcie, mojej transformacji jest niezwykła kreatywność. I przyszedł taki dzień, że potrzebowałam te 10 punktów po prostu wypełnić. Więc stwierdziłam, że dobra, no trudno, skoro nie TEDx, no to po prostu zacznę pisać, a co dalej z tym będzie, to zobaczymy. I faktycznie rozpisałam, na bazie oczywiście własnego doświadczenia, te 10 punktów. No i powstało takie małe dziełko <laughs> literackie. I znowu trafiło do szuflady. Znowu trafiło do szuflady, bo nie miałam odwagi. To właśnie a propos tej mojej wielkiej odwagi, co to większość ludzi mnie za nią podziwia. Nie miałam odwagi z tym wyjść do świata. Ale przyszedł ten dzień, <laughs> kiedy poczułam, że chcę to pokazać światu, bo to naprawdę popłynęło z mojego serducha. I premiera tego mojego pierwszego e-booka odbędzie się we wtorek, 11 listopada, bo pomyślałam, że to taka ładna data, 11.11. A żeby było zabawnie, <laughs> to jak tylko wyprodukowałam tego pierwszego, to już w zasadzie przyszła inspiracja na kolejną książkę, aczkolwiek tym razem czuję, że chciałabym, żeby ona była w papierze. Więc piszę już także kolejną. Przyjmijcie go proszę ciepło, bo wychodzę do Was na trzęsących się nogach, chociaż większość z Was w to nie wierzy. Jednocześnie się jaram i jednocześnie się boję, ale gdy się boję, to dobry znak, bo to oznacza, że to jest wystarczająco duże. Jak robię coś i się kompletnie nie boję, to znaczy, że I'm playing small. <laughs> Także jeszcze raz. Premiera będzie 11 listopada i przyjmijcie tego mojego pierwszego małego dzieciaka ciepło. Dobrego dnia.